Przedstawiam Wam chimou lub chou de chien, czyli roczną wilczomlecz. Chwast, który preferuje gleby wapienne, bogate i drobno uprawiane, często spotykany na polach uprawnych oraz w ogrodach. Jeśli jeszcze jej nie widzieliście lub nie rozpoznaliście w swoim ogrodzie, jeśli zgnieciecie jej liście, od razu ją rozpoznacie. Ma odór nieprzyjemny i fetor, stąd inna nazwa we wschodniej Francji, zwana również putrole. Dlaczego nienawidzimy tego chwastu? Wystarczy drobno obrobić glebę. Na wiosnę przygotowujesz teren do wysiewu bardzo drobno nasion marchwi. Dobrze podlałeś swoje grządki. Pierwszą rośliną, która wzejdzie, jest roczna wilczomlecz. Latem zebraliście swoje ziemniaki z zamiarem zasiania roszponki, dobrze pracujecie glebę, dobrze przygotowujecie ją do siewu nasion roszponki. Pierwszą rośliną, która wschodzi, jest roczna wilczomlecz. Roczna wilczomlecz była uprawiana od dawna, od średniowiecza, z dość prostego powodu. Jest to roślina o właściwościach przeczyszczających i przeczyszczających, stąd nazwa chimou. Merkuriale brano, gdy dochodziło do lekkiego zatrucia, właśnie po to, aby wydalić to, co nam przeszkadzało. W stadium siewki roczna wilczomlecz jest rozpoznawalna po wielkich liścieniach o owalnym, zaokrąglonym kształcie, nagle ściętych na szczycie i przebiegających przez nie jaśniejszych, dichotomicznych nerwach, które rozdzielają się na dwie części. Roczna wilczomlecz rzadko przekracza 50 cm wysokości, zazwyczaj osiąga od 30 do 40 cm dorosła. Zasadniczo wilczomlecz jesienią, gdy zaczyna się robić zimno, powinna zniknąć. Jednakże z coraz łagodniejszymi zimami nadal żyje i w rzeczywistości rozprzestrzenia się w ogrodach zimą, zwłaszcza gdy temperatury przekraczają 12 stopni. Roczna wilczomlecz należy do rodziny wilczomleczowatych. Charakterystyczną cechą łodygi jest to, że po jej złamaniu nie wydziela się lateks, jak to ma miejsce w przypadku wilczomleczy. Roczna wilczomlecz ma na różnych roślinach kwiaty żeńskie i kwiaty męskie. Kwiaty żeńskie są z trzema działkami kielicha, a kwiaty męskie są zgrupowane w kłosy. Jeśli pewnego dnia zdecydujesz się przekopać swój trawnik nieużywaną trawą, która wyrośnie, będzie roczna wilczomlecz. Należy wiedzieć, że zdolność kiełkowania nasion rocznej wilczomlecza wynosi 50 lat. Oznacza to, że po 50 latach nadal jest zdolna do kiełkowania. I trzeba wiedzieć, że gdy masz roczną wilczomlecz w ogrodzie, jedną roczną wilczomlecz, oczywiście samicę, cóż, samica jest w stanie wydać 750, a nawet 1000 nasion na roślinę. Rozumiesz więc, dlaczego roczna wilczomlecz szybko opanowuje ogród warzywny, gdy dokładnie uprawia się ziemię.
Roczna wilczomlecz jest chwastem, który może szybko zająć ogród. To nie katastrofa. Wystarczy przeprowadzić fałszywy siew. Tydzień przed ostatecznym siewem przygotuj ziemię, spulchnić ją i podlać. Pierwsza roślina pojawi się po tygodniu. Gdy tylko się pojawi, jedno małe pociągnięcie pazurem i roczna wilczomlecz zniknie.